Zapraszam na kompilację największych wpadek w filmach o Harrym Potterze. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich filmów, to oczywiście zostawcie łapkę pod tym filmem, to mi naprawdę bardzo pomoże. Tymczasem zaczynamy. Jak dobrze wiadomo, Quirrell był łysy i swoją łysinę dzielił z samym Lordem Voldemortem. Jednak na tym ujęciu wyraźnie widać włosy aktora. A jak już jesteśmy przy scenie z trollem, na tym ujęciu ręcznik jest ładnie ułożony, na tym nie, a na tym ponownie ktoś go ładnie ułożył. W Czarze Ognia podwójne rozcięcie na policzku Harry'ego w tej scenie zamienia się w jedno grubsze w kolejnej. Dobrze, że przynajmniej rana jest po tej samej stronie. Gdy w Kamieniu Filozoficznym Harry dostaje przydział do Gryffindoru, siada koło Rona. Natomiast chwilę później w kolejnej scenie siedzi między Hermioną a Percym. Najwidoczniej Ron zanudzał, albo też twórcy potrzebowali, żeby w kolejnej scenie Harry mógł przeprowadzić rozmowę z Percym, więc go przesadzili. W tym zestawieniu nie mogło zabraknąć mistrza drugiego planu w Komnacie Tajemnic. Gdy Harry uczy Draco piruetów, można zaobserwować kamerzystę, który kitra się po lewej stronie kadru. W Komnacie Tajemnic w tej scenie Harry ma zakrwawioną lewą rękę, ale już na kolejnym ujęciu krew znika. W Czarze Ognia, gdy Harry wyskakuje z wody jak szczupak, Hermiona przykrywa go swoim białym ręcznikiem. I dosłownie w kolejnym ujęciu Hermiona nadal ma na sobie biały ręcznik. W Insygniach Śmierci w tej scenie za Hermioną leży książka, która jest zamknięta. Natomiast już w kolejnej scenie książka jest otwarta. Myślicie, że był za to odpowiedzialny wiatr, czy to wina aktorów? A propos książek, w Więźniu Azkabanu w scenie z hardodziobem na tym ujęciu Ron trzyma książkę, w kolejnym książka znika, a jeszcze w kolejnym z powrotem wraca do rąk Rona. Po prostu magia. W Kamieniu Filozoficznym w scenie, w której Harry kurczowo trzyma się miotły, widać drewniane zabezpieczenie przytrzymujące miotłę. A na tym ujęciu widzimy jedną ze sztuczek Dumbledora, czyli linki, na których wiszą świece. No i magia znika. W Insygniach Śmierci po tym, jak Hermiona potraktowała Harry'ego zaklęciem żądlącym, widzimy, jak zabiera mu okulary i chowa je do swojej torebki. Następnie trio zostaje pojmane przez szmalcowników, Harry i Ron trafiają do celi, a Hermiona robi sobie dziarę. To oczywiście nie przeszkadza Harry'emu nałożyć swoje okulary, które cały czas powinny spoczywać w torebce Hermiony. W Kamieniu Filozoficznym widzimy, że w chwili śmierci Lily miała na sobie fioletowy sweter. Natomiast twórcy w Insygniach Śmierci najwyraźniej stwierdzili, że w niebieskim bardziej jej do twarzy. I teraz największy błąd w całej serii. Jak wiadomo, Harry ma oczy po swojej mamie i różni bohaterowie przypominają mu to wielokrotnie. Daniel Radcliffe ma niebieskie oczy, natomiast do roli Lily twórcy zatrudnili aktorkę z brązowymi oczami. W Czarze Ognia notka, którą podrzuca Harry'emu i Ronowi Fred, na tym ujęciu ma 4 linijki, natomiast gdy Ron ją czyta, ma 3 linie i znacznie większą czcionkę. Być może tekst skaluje się do inteligencji czytelnika? Nie wiem. Dursleyowie niby tacy niemagiczni, a okno do ich salonu magicznie zmienia położenie między ujęciami. W Księciu Półkrwi w tej niezręcznej scenie, w której Ginny karmi Harry'ego ciasteczkami,
Don't you trust me?
Widzimy, że najpierw pomarańczowy koc wisi na oparciu, a chwilę później przenosi się za Harrym. Nawet koc nie wytrzymał cringe'u w tej scenie i się ewakuował. W Zakonie Feniksa Dudley musiał nieźle się przestraszyć tych dementorów, bo między ujęciami zmienia spodenki. W Zakonie Feniksa po wsypaniu do swojej herbaty nieprzyzwoitej ilości cukru, Umbridge odkłada łyżeczkę na talerzyk. W kolejnym ujęciu łyżeczka znika, a jeszcze w następnym ponownie się materializuje. Od razu widać, z których dubli zostały wzięte poszczególne ujęcia. A jeśli jeszcze nie widzieliście mojego szczerego skrótu wszystkich części o Harrym Potterze, to link zostawiam w opisie. W Komnacie Tajemnic w scenie, w której Harry i Ron przekonują się, jak działa prawdziwa nauka, widzimy, że kaskaderem Hedwigi na tym ujęciu jest kukła. Nie sugeruję, że twórcy powinni tutaj wykorzystać prawdziwą sowę, tak tylko mówię. No i w tej samej scenie zmienia się również bagaż Rona. W tej scenie ma 3 paski, natomiast w kolejnej już tylko 2. W scenie z Graupem, gdy olbrzym chwyta Hermionę,
Put me down!
dosłownie przez moment widać, że aktorka nie ma nóg. Ktoś tutaj chciał coś ukryć. Jeśli chcecie zobaczyć kolejny film z tej serii, to zostawcie łapkę pod tym filmem, to mi bardzo pomoże. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!